Witam was, a my idziemy już sobie robić kawkę. Teraz słuchajcie, wypadałoby się troszkę pouczyć. Przed wyjazdem sprawdzamy stan śniegu. Nie ma nic, jak widzicie. Przyniosłem już dekoracje choinkowe i niedługo filmik z tego. Macie taką O G tapetę? No, kto taką ma? Tylko Żyłka. No i co? Czekoladka numer cztery. O, pyk, otwieramy sobie. I numer cztery to jest taki oto misiu. Konsumujemy. Powoli przechodzimy już do montażu wszystkiego. Ale to jeszcze nie koniec. Najpierw jeszcze ubieram się i lecimy do kina, a potem na zakupki. Wiecie, także jesteśmy już w większym mieście i idziemy sobie do sklepów, a potem do kina. Najpierw weszliśmy sobie do dosyć takiego popularnego sklepu Action i jak widzicie w nim są takie dekoracje różne, o artykuły sezonowe. Jedziemy do galerii. Tak dokładnie jesteśmy już w galerii, chodzimy sobie chwilę po sklepach, no i za chwilę zaczyna się nasz film.
Słuchajcie, wróciłem, jest koło dwudziestej drugiej i jeżeli wam się filmik spodobał, no to najzwyczajniej w świecie zostawcie, zostawcie, proszę was, łapkę i subika. Ja byłem Żyłka, witam was jutro, żegnam was dzisiaj, cześć!